Witam, jestem Filip Gulczyński z kanału GULBLOGYT i chciałbym tutaj pokazać, co kupiłem dzisiaj.
A tylko o, teraz sprzedaj progi, towar drugi, e, naklejki uliczne progi, uliczne progi, e, wyścigowe
Nowa meczówka na nowy sezon Lecha Poznań.
wyścigowe progi, to ja sobie dam po prostu
Też jeszcze będą na innych kanałach moich, czyli na kanale Lech Poznań Historia albo jeszcze na innych.
przepraszam, towar pierwszy. Okej, osiemnaście.
A tu jest mój nick z YouTube'a, mój numer ulubiony.
Słowo M, karbonowe M, e,
To jest trójka. Mój ulubionym numerem jest trójka.
dziwnie wygląda, ale spoko.
I ci, co robili mi tą koszulkę, na pewno będą to oglądać. Albo jak nie, albo, ben, albo będą mieć ochotę. Niech sobie obejrzą.
G T, skrzydło szosowe. Ja nie chcę wiedzieć, gdzie to leci. Skrzydło Time Attack! O Jezu, ale ja się wiesz, nie mogę doczekać zobaczyć pełen samochód na przykład w tym stylu Time Attack zrobionym.
To jest najlepsza koszulka. I pozdrawiam. Elo.
Tylko że gorzej, jeżeli zrobili Zatranowy.
Cześć. Pa, pa.